Siema widzowie, wita was nie kto inny jak ja, a co, myśleliście, że ktoś inny? Nie no siema, jest z nami widzowie Franek, dzisiaj będziemy nagrywać tylko miecz świetlny challenge i myślę, że to będzie ciężkie wyzwanie, bo ja tych mieczy zbytnio nigdy nie używałem, bo jak zawsze były, to były useless, więc lecimy do odcinka. Widzowie, o mało zapomniałem wam powiedzieć, że jeszcze musicie przecież zostawić łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem, jeżeli chcecie, żeby pojawił się następny film na kanale. No i jeżeli chcecie, to do Franka też możecie wpaść. No i widzowie,
Ja będę w lotni.
naszym planem jest lecenie po prostu sobie, latanie sobie na lotni. No i to takim sposobem po prostu czekamy, aż jakiśkolwiek z mieczy się pojawi na mapie i szukamy go i wygrywamy grę. To jest plan na grę, zobaczymy, jak wyjdzie.
Uważaj, bo my nie mamy broni.
Ja lecę tam na ten domek.
Ja już mam 200 matca.
No zlutować cokolwiek właśnie. Widzowie, Franek już znalazł swój miecz świetlny, teraz czekamy, aż ja to zrobię.
Mam typa, mam... Dobra.
Widzowie, wyrzuciłem wszystkie moje bronie, bo zapomniałem je wyrzucić, ale nie zrobiłem jeszcze żadnego fraga, więc challenge nie jest niezaliczony. Dlatego możemy sobie grać dalej. Dymy! Letymy na dymy! A mają tu ktoś mieczyk? Bo ja bym chętnie przygarnął.
0, 0, 0 mają. Zdedali. Uwielbiam taką grę, ten miecz świetny jest zarąbisty.
Tak? No zawsze te miecze były takie useless.
Polecam wam go, widzę.
Dobra. Teraz widzowie, wiecie, co jest naszym planem?
Przejąć flagę?
Nie. Co innego. Nadupcamy do sejfu.
A możesz przejąć.
Otwieramy sobie sejsiwo.
A ja nawet nie wiedziałem, że to jest safe. A ja, czekaj, no.
Sejfi. Jak się to...
A pomyślałbyś, że trzeba zabudować?
O Jezus Maria, no chyba tu już całą miejscówkę wyczyściliśmy, już tu chyba nikogo nie ma.
No, nigdy nie ukryję.
Jaki profesjonalny, kurde, się znalazł zabudowywać.
No dobra. Spoko, nie to ja, okej.
No.
A więc sobie wziął tą snajperkę.
No, snajper bym wziął też. Mamy taran, więc jak zresztą weź taran.
A, tu mamy dużo lutu. Dobra, chodź już na górę.
A ja nie mogę w złota więcej mieć.
O Jezus.
Dobra, wezmę jeszcze tylko tą mgiełkę.
Chodź na flagę.
To i wezmę z tego, dobra. No i teraz czekamy, aż znajdziemy jakiś miecz, widzowie, to jest nasz plan.
Masz tu tara epicki lód.
Dosłownie, moi widzowie też, widzowie, macie tak, że chodzicie sobie do szkoły przez tydzień, no normalnie, tak jak zawsze, nie? I potem na koniec tygodnia w piątek, po SKS-ach, dwóch treningach i wszystkim, co ogólnie może być, to bolą was, kurde, plecy przez cały potem weekend. I tak jest z tego morał, że przez cały tydzień się męczysz, boli cię wszystko, siedzisz na dupie po 9 godzin dziennie, a potem i tak w ten, jak to się nazywa, w weekend nie możesz odpocząć, bo i tak będą cię boleć plecy. Taka jest właśnie logika. Albo widzę właśnie, jeszcze inaczej.
Tu są.
Potem się dziwią, że młodzi ludzie mają kręgosłupy krzywe, jak każą nam nosić te książki, które łącznie ważą pewnie z 10 kg plus woda w plecaku. No przecież to jest tragedia. Potem się dziwią. A ty bossa klepiesz?
Co to się dzieje? Łe, bo tu strefa leci. Czekaj. Idziemy, bo tu strefa leci. Dobra, widzowie, lecimy po miecz.
O, to dobrze.
Zielony tutaj jest, więc już po niego lecimy. Tutaj sobie leży.
Patrzcie widzowie, co to jest, złota MK.
No, dobra, to zabrać. Co to jest w ogóle za postać? Ja nie znam. Ahsoka Tano. Nie znam się na to.
To jest Ahsoka, nie Ashoka.
Dobra, no to nie znam. Czekaj. A ja czemu mi taran zabrali?
Dobra, spoko.
Nie chcę zamiast tego krzaczka śmiesznego. Kakashi z mieczem świetlnym. To jest to, co ja bym... To jest to, co rybki lubią najbardziej. Dobra.
Chodź do strefy.
Teraz można ten... Bić się, działać, grać, cokolwiek robić. Lecimy taranem, au, tarany. Wstaję. Dostałem potężnie. Aha, okej. Dobra, trzech na mnie wjechało.
O, na takiego.
Dobra, widzę, Franek nam kieruje.
Czekaj, tu jest reboot van.
Weź sobie w samochód, wejdź moje, no na moje to jest dobry pomysł. Albo w motor, albo... No dobra, nie wiem, jak tam chcesz. Ej, bo tu jest restart bus w ogóle. A czekaj, jest jakiś jeszcze w strefie? Jest. Więc jeżeli byś chciał, to tutaj jest jeszcze restart bus, ale dobra.
Z wyspy będę ciebie nawalać.
Dobra, dobra, dobra. Ja może bym sobie od razu poleciał po ten mieczyk, który tam został.
A ja se...
Chociaż nie.
No dobra, no to leć.
Nie, to bez sensu jest. To jest...
Albo nie, nie, do strefy leć.
Tak, ty musisz kogoś zabić, kto ma miecz, bo teraz prawdopodobnie w tej fazie gry każdy będzie mieć miecz. Ja lecę do strefy.
Na wyspie są.
Dobra, widzowie, to jeszcze jest...
No lecą z wyspy, lecą z wyspy.
To jeszcze jest do ugrania, widzowie, moim zdaniem. Tylko dopóki nie padniemy, bo jak padniemy, to będzie źle.
Dobra, chodź do mnie, ja cię będę trochę podleczał.
No to ty mnie gonisz, ty mnie gonisz, bo ty masz mieczyk, to zaraz do mnie dojdziesz, a ja tutaj chętnie bym... O, zobaczymy.
Tu są jakieś ity. Ej, chodź, bo ja mam med spraya. I flopery dam tobie.
Dobra. O, mam też Medic Spraya, więc git.
A no to się już lecz. Zobacz, czy nie ma czegoś na fladze.
Właśnie z flagi mam Medic Spraya. Dobra.
Dobra, do strefy powoli trzeba iść.
No to ja ogólnie, widzowie, nie mam nic.
Dobra, to pozwolimy tobie grać tylko tym zwykłym tym. Dopóki nie znajdziemy miecza.
Dopóki nie znajdziemy, widzowie, miecza. Dopóki nie zabijemy kogoś, nie znajdziemy miecza.
No.
Ale tak to, widzowie, ciężko jest, ciężko. Mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł.
Leć na krzaczka, na krzaczka.
Ty padłeś, to ja, nie wiesz co, ja wsiadam do samochodu. Do samochodu. Ach.
Aha.
Ach.
Ej, już. No lecz się med sprayem.
Na razie to muszę wejść do samochodu.
I na tylnie siedzenie. Na tylnie. Na tylnie. Dobra.
Nie, nie lecz, czekaj, bo jest koło ciebie typ. No ty
Patrz.
O Jezu.
Ja to porobię.
Szkoda, że lecisz do strefy.
To spokojnie. To jest najmniejszy mój obecnie problem. Bo ta strefa to jest dziadek.
No nie powiedziałbym, bo już zaraz.
To jest mój najmniejszy obecnie problem.
W sejfie są, w sejfie.
Największy mój problem to obecnie są te botki, które tutaj są.
Właśnie wszedli do sejfu.
Weszli, wszedli.
Weszli.
Dobra, jeden.
Wszedli, weszli.
Nie ma to. Weszedli, weszli, wszedli.
Z przodu.
O, ma pigułę. Ach.
Plecy.
Dobra, czekaj, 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 ja to jeszcze ugram.
Zejdź na dół i spray ich z sejfu.
Patrz, jeden leży. Jest jakiś Bocisław, tylko że wystarczyłoby go pokonać, dobra.
No. Ulecz się z nich.
Dobra, widzowie, jest szansa, że my to wygramy. Ja to tylko tutaj się jeszcze uleczę.
Możesz iść po moją kartę, jak chcesz.
Rzeczywiście, twoja karta jest tutaj, dobra. To się ogarnie jeszcze. Ale jakkolwiek wykierowałem tą grę, są 4 osoby jeszcze, czyli 3 do zabicia.
No, ja tobie też trochę wykierowałem najpierw.
No, to prawda.
Nie opłaca się chyba leczyć apteczką, bo zostało ci 7 sekund do strefy.
To się opłaca.
5, 4. No dobra, lecisz, lecisz.
I może bym zabrał tą... Dobra, na wszelki wypadek wezmę tą pompę. Na wszelki.
No dobra, spoko. Próbuj iść po moją kartę.
Ważne jest to. Dobra, dwie osoby zostały, czyli to jest...
Ja tobie też z początku, jak padłeś wtedy się wywaliłeś.
Widzowie, drugie miejsce. Ale...
No lobby.
Sobie kurde.
No to nara, widzowie. Nara.
No, nara. Widzowie, jak dobrze wiecie, nie mogłem tego tak zostawić. I specjalnie dla was zagrałem jeszcze jakieś 3 gry. W końcu, żeby wygrać, niestety bez miecza, ale wygrałem. Miecza, no nie udało się, bo straciłem go w połowie gry. Ale udało się wygrać, więc dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało i że no ogólnie naprawdę byliście zadowoleni z tego odcinka, więc po prostu zostawiam was do zasubskrybowania kanału i do zostawienia łapki w górę. To wszystko na dzisiaj. Siemandero! Jak to się wyłącza? O, dobra, to. No. A nie, teraz to trzeba kliknąć.